Kamińska Beata. Promienie miłosierdzia. Spadają z nieba miłosierdzia promienie. Mienią się kolorami nie do opisania. Wprawiają mnie w zachwyt i osłupienie. Dotykają mnie błogostanu doznania. Dawniej zaślepiona szarą codziennością, żyłam zwyczajnie, grzesznie po ludzku. Kryłam się przed prawdy nagością. Szłam po kruchym lodzie po omacku. Aż oświeciły mnie promienie miłości, miłości Bożej nieskazitelnej, bezwarunkowej, bez zbędnej litości, czystej, ojcowskiej, przychylnej. I będę już odtąd o nie dbać, podlewać dobrymi uczynkami, Słowo Boże wszędzie siać, by każdy mógł cieszyć się miłosierdzia promieniami.